Cześć, pokażemy Wam dzisiaj tutorial na doniczkę z tablicą kredową.
Potrzebne będą
Farba kredowa, doniczka albo puszka, sznurek albo wstążka do ozdoby, wałek, pędzelek do dołączeń. Zacznijmy od uszykowania sobie wszystkich przedmiotów i pomalowania naszej puszki albo doniczki. Od otwarcia farby. O otwarcie takiej farby kredowej należy poprosić dorosłą osobę.
Otwieramy farbę.
Maczamy pędzelek i malujemy puszkę albo doniczkę,
Puste, puste przestrzenie można y, z, y, pomalować pędzelkiem. Y, teraz y, d, y, malujemy puste przestrzenie pędzelkiem.
których nie dało się zamalować wałkiem.
Dołu postarajmy się nie malować.
Wnętrza naszej puszki też nie malujemy, ponieważ w środku będzie ziemia na kwiat albo roślinę.
I tak tam nie będziemy nic malować.
Po pomalowaniu puszki odstawiamy ją na wyschnięcie. Puszka już wyschła, a teraz czas na ozdabianie. Można ozdobić jakąś wstążką,
Taś, taśmą ozdobną,
wstążką albo ozdobą. Sobie odpowiedni kawałek naszej wstążki
Żeby e, obwinąć e, całą.
i ucinamy kawałek, ile chcemy. Nie to potem nic nie mówiłaś. No tak mówiłaś.
Ucinamy.
Odpowiedni kawałek przyklejamy. Klejem na gorąco. Do dokończenia naszej pracy y, będzie potrzebny nam klej. Y, klej y, jest bardzo gorący, więc
Yy, poprosić kogoś dorosłego o pomoc.
<laughs>
I wklej jakąś muzykę.
E, trzeba obkleić wszystko, żeby ta stążka nie, nie, nie odklejała się.
Szybko, bo to...
Teraz można sobie y, y, narysować coś na doniczce.
kredą. Można napisać y, wszystko, y, nazwę rośliny, w którą będzie ta, która będzie tam, a to się ściera, kreda się ściera, a farba się nie zetrze wodą albo jakąś ścierą.
Imię.
Można nawet imię napisać.
Co imię rośliny jeszcze?
Róża. Też napisałam różę. Y, w tym, tym.
No i nasze.
Na przykład jak, y, jak tutaj dziewczynka napisała róża.
No i nasza, nasza... No i nasza doniczka już jest gotowa.
Wielkie brawa dla uczestników.
Pa.
Odpowiedni kawałek przyklejamy. Klejem na gorąco, którego nie ma.
Jest.
Jest.